Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam krótki film, jak zregenerować, rozkręcić, wyczyścić i jakich elementów użyć do regeneracji bloku zaparzającego kawę w ekspresach Nivona, Melitta, bo one są praktycznie identyczne. Do e, regeneracji, rozkręcenia ekspresu będziemy potrzebowali e, Torxa dziesiątkę, Torxa piętnastkę. Jak sobie o czymś przypomnę, to jeszcze o tym powiem. Generalnie zaczynamy od tego, żeby rozkręcić cały bok obudowy, który będzie kluczowy w późniejszym składaniu, żeby nie popełnić błędów. Ja używam do regeneracji e, takiego zestawu oto naprawczego. To jest zestaw składający się z górnej uszczelki tłoka, e, z zaworku, e, wężyka silikonowego, tubkę smaru silikonowego spożywczego, uszczelkę komory zaparzacza oraz uszczelki, oraz uszczelki e, wylotowe, która się znajduje jedna tutaj i dwie od wewnętrznej strony, jedna tam, druga tutaj na zewnątrz na złącz, złączce zaparzacza. A więc zaczynamy od zdemontowania na początek rączki zaparzacza. Odkręcamy. Mechanizm rączki, jej blokada, blokady należy przesunąć, przytrzymać sobie palcem. Wychodzi. To jest na bok. Żeby teraz pozostałą część zaparzacza rozkręcić, należy odkręcić raz, dwa, trzy, cztery, tutaj, od tej strony, pięć, sześć śrub, Torxem piętnastka. Oczywiście zapomniałem jeszcze o jednym, e, o jednej śrubce, która się znajduje w tym miejscu. Jak już to mamy rozkręcone, całość obudowy nam po prostu do siebie wychodzi. Ok. Ta sprężynka znajdowała się tutaj. To jest element, który można także wyciągnąć. Zwróćcie uwagę, jak jest włożony. Nie da się z powrotem, jak będę to składał i jeszcze raz pokazywał, nie da się włożyć tego na odwrót, tylko wchodzi to w jednej płaszczyźnie, ale to można sobie już odłożyć. Górną część wysuwamy. Ona znajduje się tutaj w tych szczelinach, po jednej, jak i po drugiej stronie. To idzie już do mycia.
Cały zaparzacz nam ładnie wychodzi. A żeby zdemontować tłok, należy z drugiej strony także odkręcić dwie śrubki. Ok, śrubki zdemontowane. Wysuwamy cały tłok. Odpinamy wężyk. Ok. Boczną część mamy już także zdemontowaną. Możemy od razu, jak już nam jest wygodniej, zdemontować już wężyk silikonowy. On już nam nie będzie w ogóle potrzebny. Całość idzie do kąpieli. Także tej części obudowy. Eee, tak, ta także. Tym się nie przejmujcie, pokażę za chwilę. Tłok. Odkręcamy, sitko na tłoku odkręcamy torksem dziesiątka. Siteczko do mycia. Lokatę uszczelki, tą, którą tutaj mam, do mycia. Tłok mamy zdemontowany, idzie do mycia. Górna uszczelka idzie na bok. Ona już nie będzie do niczego potrzebna. I teraz dalej. Zaparzacz. Zaparzacz, jak podobnie w innych markach, ma korbowód, tłok, komorę. Żeby zdemontować korbowód, tłok ściągamy na sam dół. Chwytamy sobie dwoma palcami, czy jednym palcem po prostu korbowód ściągamy do siebie. On nam pięknie wyskakuje. Tłok wybijamy, wyciągamy, mamy już tłoczek wolny, tłoczek idzie do mycia i od razu możecie zobaczyć, idzie do gruntownego czyszczenia, bo kanały są zatkane. Ostatnim elementem na tym etapie, który ja jeszcze rozbieram, no to jest złączka, która się znajduje tutaj na jednej śrubce. Śrubkę odkręcamy, także torksem dziesiątką. Wysuwamy i komora razem ze złączką też idzie po prostu do mycia. Ja to wszystko umyję, przygotuję już na gotowo i pokażę krok po kroku, co będziemy składać, używać, mając cały zestaw naprawczy. A więc przystępujemy do składania całego zaparzacza. Wszystkie elementy zostały wyczyszczone. A, gdybyście się zastanawiali, dlaczego po wyjęciu zaparzacza stoi Wam woda w komorze, no to właśnie dlatego. Wszystkie elementy Wszystkie sitka mają być drożne. No dobrze. W takim razie teraz tak. Zaczniemy od samego, samej komory zaparzacza. Elementem, który trzeba będzie tutaj wymienić, jest to dolna uszczelka z tego zestawu. Dajmy sobie to tutaj na bok. O. Dolna uszczelka, która będzie do wymiany. I teraz tak, w komorze samej zaparzacza, w komorze samej zaparzacza, tutaj w tym miejscu centralnie na środku, tak, poczekajcie, żebyście widzieli lepiej. W tym miejscu znajduje się zaślepka, pod tą zaślepką znajduje się ta uszczelka. Ja używam takiego przyrządu, możecie użyć cienkiego, płaskiego śrubokręta. W tym miejscu, już o, w tym miejscu tutaj należy sobie to delikatnie podważyć. Zaślepka nam wychodzi i mamy do wymiany uszczelkę. I teraz to zrobimy. Odłożę na chwilę telefon. Zaślepka nam wyszła. I tutaj mamy uszczeleczkę, którą należy sobie po prostu wyciągnąć. O. Uszczelkę wkładamy wycięciami do góry. Ok. Wciskamy. I jeżeli chodzi o zaślepkę, musicie zwrócić uwagę na, wycie-, na tutaj, ym, to wyżłobienie i to jest półokrągłe i jest płaskie. Płaskie u góry, półokrągłe na dole. I tak musicie to... O, proszę. I w ten sposób ląduje to z powrotem. No, skoro mamy wymienioną już uszczeleczkę, to także używając smaru silikonowego, spożywczego, delikatnie należy dosłownie w niewielkiej ilości, bo tutaj nie wiadomo ile trzeba, wnętrze komory sobie po prostu przesmarować, rozprowadzić palcem, palcami. Ok. Tłoczek także delikatnie przesmarować.
Wkładamy. Podobna sytuacja jak w Saeco. Korbowód, tłok musimy ściągać, ściągnąć oczywiście na sam dół. Korbowód sobie, korbowód sobie nakładamy w ten sposób, żeby nam się zlicował z tłokiem i trzymając komorę dwoma rękami, tu z lewej, tu z prawej strony, palcami naciskamy na korbowód, żeby wskoczył na swoje miejsce. Cyk. Tutaj aż tak dużej siły nie trzeba używać. Proszę. Wszystko mamy na miejscu. Następny element, czyli złączka zaparzacza. Do niej mamy w tym zestawie jedną przezroczystą, drugą czerwoną uszczelkę. Przezroczysta ląduje w tym miejscu, czerwona ląduje w tym miejscu. Wkładamy i skręcamy. Oczywiście także delikatnie przesmarować tą złączkę razem z uszczelką. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o samą komorę zaparzacza. Teraz tłok, uszczelka. Wycięciami, wycięcia mają być w ten sposób. Jeszcze raz, w ten sposób nakładamy. Mamy dystans. Nie da się założyć go odwrotnie, tylko wchodzi w jednym momencie. I siteczko. I skręcamy oczywiście. Ok. Uszczelkę silikonową już możemy sobie przygotować i założyć. Ok, w porządku. No i teraz przechodzimy do najważniejszych rzeczy. Bardzo dużo z Was popełnia błędy przy rozbieraniu ewentualnie zaparzacza, albo nawet i nierozbieraniu i czyszczeniu pod, pod kranem z zimną wodą. Później zaparzacz nie wskakuje, nie może wło-, nie można włożyć na swoje miejsce, coś się blokuje i tak dalej. Zacznijmy od tłoka. Króciec wskakuje nam tutaj. Mocowanie. Cyk. Wężyk oczywiście już zapinamy, żeby nam było po prostu już wygodniej. Wężyk ma zajść, zachodzić do samego końca. Możemy od razu górny tłok skręcić.
Ok. I teraz komora zaparzacza, uchwyt, blokada, odsuwamy ją, komorę wkładamy, przesuwamy do samego końca, tak? I w tym momencie, o, przepraszam, jeszcze coś nie weszło, o, w tym momencie, w tym momencie blokadę zakładamy i proponuję z drugiej strony przytrzymać sobie już tutaj to wszystko palcem. Często jest tak, że składacie zaparzacz i to nie jest na swoim miejscu. I stąd pojawiają się problemy, że nie da się włożyć zaparzacza, że nie widzi zaparzacza, ponieważ ten element styka się z mikroprzełącznikiem, który się znajduje w środku. Więc wkładamy, blokujemy, wkładamy, blokujemy sobie palcem, żeby, o, żeby to wszystko się tutaj trzymało. I teraz, idąc dalej, wkładamy sobie generalnie odbijak ma nam wejść tutaj w to miejsce, ale jak już sobie nawet tak położycie zaparzacz, macie o wiele większy komfort. Uzupełniamy ostatnie, ostatnią rzecz z zestawu naprawczego, czyli zaworek, uszczelkę, jak kto woli. Uszczelka wchodzi nam tutaj w tym miejscu. Ona nie wejdzie do końca, no bo ma swój dystans. Ok. Tak jak mówiłem, to wchodzi w jednej płaszczyźnie. Nie da się tego włożyć. Sprężyna. No i teraz uwaga. Nakładamy. Zwracamy uwagę na wejście tutaj, wejście tutaj, wejście tutaj. O, już nam nie weszło. Trzeba po- zrobić poprawkę. O, cyk. Weszło, weszło, weszło i uszczelka nie wywinęła się, weszła. Mamy to, ale jak widzicie, poszło. Rusza się zaparzacz, więc musimy sobie teraz... Ach, poczekajcie, ja sobie położę telefon.
Odsuwamy, odsuwamy, palcem przesuwamy zaparzacz i klinujemy. Mamy. I teraz, i teraz, tak jak ja sobie to robię, skręcamy wszystkie, wkładamy i skręcamy. A jeżeli chcecie już mieć spokój i nie martwić się o to, że za chwilę ta blokada Wam przeskoczy i będziecie mieć luźny, luźny zaparzacz, po prostu włóżcie już sobie rączkę. Oj, chwilka, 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 żeby tutaj nie było żadnych, żeby, o, żeby tutaj nam nie było żadnych pro-, problemów. Oczywiście zwróćcie uwagę, czy korbowód nie jest zakleszczony. Ma wchodzić luźno. Ok. Przytrzymajcie sobie palcem. Weszło. Do góry. Do góry. Klik. Weszło. Zakręćcie sobie. Zakręćcie sobie od razu już rączkę. Chociażby jedną śrubę. I macie po problemie. Blokada jest zablokowana. Zaparzacz Wam się nie rusza. Możecie sobie w spokoju skręcić wszystkie pozostałe. A mój błąd, no i widzicie, no i tak się zakręciłem oczywiście. Tak się oczywiście zakręciłem, że nie powiedziałem o jednej rzeczy, czyli nie, za, nie założycie, a chociaż nie. Duża piętnastka, duża piętnastka wchodzi bez problemu, żeby tamtą śrubę, o, żeby tamtą śrubę móc zakręcić. Ok. A, no, powiedziałem o przedostatniej rzeczy jeszcze z tego zestawu naprawczego, czyli bierzemy najmniejszą uszczelkę wargową, którą tutaj mamy, wkładamy na złączkę. I finito. Tak wygląda rozebranie i złożenie całego zaparzacza razem z zestawem naprawczym. Mam nadzieję, że jest to dla Was zrozumiałe. Być może jeszcze nagram kolejny e, filmik, jak już e, przyjedzie mi cały uchwyt. E, będzie, będzie mi wygodniej po prostu operować kamerą. E, z, jakby z, kamera będzie z góry, będzie, będzie jeszcze lepiej po prostu widoczna.